Witam wszystkich traderów gotowych na kolejną porcję nauki. Tym razem przeanalizujemy wąską półkę pod kątem najczęściej popełnianych błędów. W poprzednich prezentacjach mówiliśmy o zasadach tworzenia tejże formacji oraz pokazywaliśmy, jak ją stosować. Dziś sprawdzimy, jak dużo Państwo zapamiętaliście. Specjalnie nie przypominałem Państwu zasad tworzenia wąskiej półki. Na prawdziwym rynku niekiedy nie ma czasu na zastanowienie. Przejdźmy więc do konkretnych przykładów. Jak Państwo widzą, mamy do czynienia tutaj z wykresem dziennym kontraktów na ropę naftową. Jak widać, na wykresie zostały wyrysowane dwa odpowiadające sobie poziomy minimum oraz dwa odpowiadające sobie poziomy maksimum. Jak widzimy, ta formacja, nazwijmy ją w tej chwili wąską półką, ma mniej niż dziesięć barów. Teraz, drodzy Państwo, mam do Was pytanie. Co jest nie tak z tą formacją? Dlaczego nie możemy nazwać tego układu formacją wąskiej półki według Joe Rossa? Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale formacja wąskiej półki to taka formacja, która występuje tylko w trendzie. To formacja, w której ceny po prostu przez chwilę odpoczywają, aby po chwili znów kontynuować swój poprzedni ruch. W związku z tym nie możemy nazwać tej formacji formacją wąskiej półki z tego względu, że jak widać nie mieliśmy do czynienia z trendem wzrostowym ani trendem spadkowym. Jak widać, mieliśmy do czynienia z bardzo długą, ponad dwumiesięczną konsolidacją. W tej chwili przygotowałem dla Państwa nieco trudniejsze zadanie. Mamy do czynienia z tym samym rynkiem, jednak z barami tygodniowymi. Jak widzimy, rynek dość mocno trenduje w górę. Mamy do czynienia z trendem wzrostowym. Zostały utworzone dwa poziomy maksimum, zostały utworzone dwa poziomy minimum. Możemy mówić, że został utworzony hak rossa. Drodzy Państwo, jednak tej formacji nie możemy nazwać formacją wąskiej półki. Dlaczego? Proszę przez chwilę zastanowić się samemu, co jest nie tak z tą formacją i co byście Państwo wskazali za podstawowy błąd w tym układzie. Cała formacja wygląda dość ładnie, wydawałoby się, że nie możemy nic tej formacji zarzucić, jednak spójrzmy, ceny zbyt długo odpoczywały. Formacja ma więcej niż dziesięć barów. Zaczynając od bara pierwszego mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście barów. Dopiero na czternastym barze ceny wybiły się górą. Jest to jednak zbyt duża ilość barów. Zasada mówi, że formacja wąskiej półki może składać się maksymalnie z dziesięciu barów.
Spójrzmy na kolejną zagadkę, którą przygotowałem teraz dla Państwa. Jak widzimy, mamy do czynienia z trendem spadkowym. Jest to bardzo spokojny trend, jednak trend. Mamy formację. Nie będę tutaj zbyt dużo komentował, powinniście Państwo wiedzieć dokładnie, jak wygląda ta formacja i dlaczego jest ona zła. Daję Państwu chwilkę na zastanowienie, za chwilę wyjaśnię, co jest nie tak. Otóż, drodzy Państwo, poszukując odpowiadających sobie poziomów minimum oraz odpowiadających sobie poziomów maksimum w formacji wąskiej półki, musimy poszukiwać takich poziomów, które zostały wyznaczone przez dwa bary, jednak oddzielone od siebie bary. Co to oznacza? To oznacza nic innego, że pomiędzy barami, które wyznaczają nam lub górną, lub dolną granicę naszej formacji wąskiej półki, musi występować co najmniej jeden bar. W tej sytuacji dolne bary, czyli bary, które wyznaczają nam dolną granicę wąskiej półki, są wyznaczone dobrze, jednak te dwa górne negują nam całą formację Joe Rossa. W tym wypadku nie ma pomiędzy nimi ani jednego bara przerwy, to też takiej formacji po prostu nie będziemy i nie możemy tradować. Podsumujmy sobie zatem teraz to, co dzisiaj powiedzieliśmy. W pierwszym przykładzie nauczyliśmy się, że formacja wąskiej półki powstaje w trendzie spadkowym lub wzrostowym. To z kolei powoduje, że abyśmy mieli do czynienia z formacją wąskiej półki, czyli aby ceny przez chwilę się zatrzymały i przez chwilę zaczęły odpoczywać, najpierw musi nam się wyrysować na wykresie hak rossa. Jak pamiętamy, takiego haka rossa na wykresie w przykładzie pierwszym nie było. Po drugie, bary tworzące odpowiadające sobie poziomy minimum i maksimum muszą być oddzielone co najmniej jednym barem. Jak pamiętamy na przykładzie, nasze bary były połączone. I w końcu po trzecie, wąska półka zawiera maksymalnie dziesięć barów. Mam nadzieję, że kolejne serie naszych filmów są dla Państwa przydatne. Przypominam, że pozostałe filmy dostępne są w dziale wideo na naszej stronie internetowej. Tymczasem żegnam się z Państwem. Do usłyszenia.